Hej, ludzie, witam wszystkich serdecznie, wracamy do Zagrajmy w The WorldOfGoo. Lecimy z chapterem drugim, jesień. Tak. <clears throat> Zaczynamy tu. Nie jestem pewna, bo chyba jeden level ominęłam, ponieważ ostatnio jak próbowałam nagrywać, to zapomniałam włączyć mikrofonu i tak się zdenerwowałam, że miałam wyłączony mikrofon, że wyłączyłam grę. Ale dobra, polecimy z tym. It's time to work. A chyba przeskoczyłam jeden level. Mówi się trudno. <clears throat> Polecimy sobie tutaj w takim razie. No, przeskoczyłam jeden level. No, mówi się trudno. Of all the goo and of all the balls. Do wszystkich goo i do wszystkich piłek. Kto jest najpiękniejszy spośród wszystkich? Malowniczy znaków. If you know what I mean. To mniej więcej wiem, jak zrobić, więc się tym zajmę od razu. Trzymaj tutaj piłeczkę. Okej. I teraz odczepiamy bodajże to. No i to nam wybucha na miliard. Pięknie. A to się rozbije? Nie. Wcześniej myślałam, że to się rozbije. No ale jak widać nie. <clears throat> O, już się wciąga? Dobra. Szczerze mówiąc, myślałam, że zdążę, ale dobra. Poczytajmy, co tu jest. Czerwona rura! It's apparently to be very... To najwyraźniej jest bardzo ekskluzywna. Only creating type of goo are allowed to enter. Tylko specyficzne rodzaje goo mają możliwość wejścia tam. Malowniczych znaków. No właśnie widzę. Nie wyciągnę tego, nie? Niestety. Dobra. Chyba tylko czarne i czerwone mogą tam wleźć. <clears throat> No, na to wygląda. Dobra, dwa dodatkowe, lecimy dalej. <clears throat> O! To było dziwne. Świetnie, teraz mogę iść dwiema ścieżkami, ale super. Polecimy sobie tą. Deep Hole. Volcanic Percolation Day Spa. Bubble Up. No. Aha. Dobra, gdzie tu są znaki? Tu są trzy znaki, tu jest rura. Okej. Wszyscy są mile widziani.
Są legalnie zobligowani, żeby powiedzieć. But she'll never get down there looking like this. Ale nigdy nie zejdą wyglądając w ten sposób. There another pipe way up there she might enjoy. Są inne rury prowadzące do góry, które mogą się jej spodobać. Malowniczych znaków. Gdzie to są? Okej. To był jeden znak. Weźmy drugi znak. Co tu jest napisane? It's a very pretty flower. To bardzo piękny kwiatek. I wonder what happened if you get a little closer. Zastanawiam się, co się stanie, jeśli znajdziesz się trochę bliżej. Malowniczy znaków. No ja też się zastanawiam, szczerze mówiąc. Jest tu gdzieś coś po bokach. Jezus Maria, jak mi się już działa. No. Dobra. This pipe sure is sucking. It's probably best to stay away. Ta rura na pewno wciąga. Najlepiej będzie zostać z daleka. Don't forget to whistle. Nie zapomnij zagwizdać. Malowniczy znaków. Okej, mogę to tutaj przenieść tędy. Ej, mogę. Patrzcie. Bo połączy mi się to z tym? Okej, i to się stąd wyniesie, tak? Dobra. Spróbujmy, spróbujmy. Ponieważ naprawdę chcę zobaczyć, co się stanie z tym kwiatkiem. Intryguje mnie to niezmiernie. Tutaj. Tutaj. Myślę, że jeszcze jeden albo no dwa. Tutaj. I tutaj. <gasps> To pożera. A to się musi dostać tutaj, żeby to go zgniotło. Dobra. Retry. Okej, już kminie, już kminie, już kminie. Tutaj śpi w całości, tak? Nie mogę tutaj nic budować. Dobra, będziemy budować tych ziomów tutaj. Ponieważ są nam one niezwykle potrzebne, te gukulki. Chodźże tu, kulo. Potrzebuję cię. Tutaj na środek. Ej, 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 tu. I tutaj. Potrzebna jest mi bardzo dobra podstawa pod tę kulę wielką.
Żeby ją właśnie wypchnąć, ale żeby nic się poza tym nie stało. Zrobimy tak. Ok. I ustawisz się tu. Super. Chcę właśnie, żebyś się tutaj przesunęła. Wielka, gigantyczna głowo. W ten sposób. Zrobimy tutaj tak, tak i tak. A was chcę, żebyście tutaj trochę wyżej mi zaczęli biegać. Może niekoniecznie to chciałam zrobić, ale w sumie jak się trzyma i niczemu nie przeszkadza, niczemu nie wadzi, to czemu by nie? Czemu by nie? Tutaj i teraz tu. Te, ty mnie tam nigdzie nie wyskakuj. W lewo, w lewo. Noż kurde. Mogę sobie mówić w lewo, nie? To się trzyma, to się trzyma. No tak na słowo honoru się trzyma. Okej, teraz się lepiej trzyma. Dobra, i to tutaj. To tutaj. To tutaj. Dobrze by było zbudować coś takiego, że tak, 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 powiedzmy tak, powiedzmy tak. Okej. Z drugiej strony to samo, czyli tak, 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 Yamako. Tak i tam jeszcze jeden. O ile mi się to oczywiście nie przechyli. Okej. Ziom. Wracaj mi tu. Dobra, powiedzmy, że tutaj będzie dobrze. Teraz tak. Aha. Teraz tak. Ciekawe, kiedy ją zacznie wciągać do góry. To mnie niezwykle interesuje. Tak. A to sobie zaraz przeciągniemy. Tak. Wyżej, wyżej. Tak.
Tak. Okej, i teraz ją powinno rozwalić. Super. Super. Okej, teraz to poleci tutaj w dół. Tutaj nie trzeba nic więcej, jak tylko rozwalić to. Okej, tutaj w dół. Te. Ty mi się tam do tego kwiatka nie zbliżaj. Okej, zjeżdżaj mi tu, zjeżdżaj w dół. Myślę, że jeszcze ciebie ściągnę. Ciebie, ciebie, ciebie. No, w dół. W dół, w dół, w dół. Jeszcze w dół. Chociaż w sumie po co ja to robię? Przecież ta rura i tak nie wciągnie tych ziomów. Niestety. Chodź ty mi tu. Tutaj. Mogę w ogóle budować z tych czerwonych? Czy nie bardzo? Chyba nie. Nie mogę ich nawet złapać. Okej, czyli oczy i te czerwone gówna. Dobra. To wszystko, co mi może wciągnąć. World of Goo Corporation. Dodatkowe 6, 77 ruchów. No szału nie ma, szału nie ma. Okej, czy polecimy sobie jeszcze jeden level? W sumie czy... O, w sumie wiecie co, nie. W sumie sobie wrócimy tutaj, ponieważ ja w tym momencie kończę tą grę. Ta gra jest naprawdę fajna, ta gra jest bardzo przyjemna, ale do tej gry trzeba mieć taką werwę, w tą grę trzeba chcieć zagrać. To nie jest gra typu, że my do niej siądziemy i ona nas zainteresuje sobą. Ona nas sobą zainteresuje w pierwszych dwóch planszach. Potem to już jest na zasadzie, no, powtarzania tych samych ruchów i dochodzenia nowych gukulek. Gra jest bardzo fajna, gra jest bardzo sympatyczna i bardzo ją polecam. Jest naprawdę przyjemna. Jak ktoś chce się zrelaksować, chwilę posiedzieć, na przykład spędzić 8 minut na rozluźnieniu się, no to to jest świetna gra po to, ponieważ się włącza w 30 sekund i od razu się zaczyna grać. No i za to są duże propsy, ale nie w momencie, kiedy po prostu tak nie tyle nie chce się grać, ile ta gra jest nużąca. Nużąca, przepraszam, ponieważ do tej gry się podchodzi do tej gry się po prostu podchodzi raz na jakiś czas. Na przykład raz na tydzień się siada dosłownie na 20 minut i tyle. I kończy nam się ochota na granie. Jesteśmy rozluźnieni, jesteśmy zrelaksowani i jesteśmy też po części trochę znudzeni. Tak, jeśli mi nie wierzycie, to po prostu oglądnijcie sobie ten odcinek, ponieważ ja osobiście, jak przesłucham ten odcinek, to jestem pewna, że będę znudzona. Ponieważ no, ta gra nie wyzwala w nas jakichś specjalnych emocji. To jest naprawdę gra do relaksu. Jest przyjemna, jest ciekawa, jest na swój sposób zabawna, ma świetny świat i grafika też jest świetnie, świetnie zrobiona pod tą produkcję, ale to nie jest gra na dłuższy czas, mimo iż jest naprawdę, naprawdę przyjemna. I naprawdę nie powiem, że polecam kupienie tej gry, ponieważ jak ktoś ma chwilę i niepotrzebne 20 zł w portfelu, no to wtedy sobie może kupić, ale to jest gra, którą się po prostu rozegra do połowy i się odstawi na półkę. Więc tak. Niestety seria mnie znudziła na tyle, że ja ją w tym momencie kończę, ponieważ ja wiem, co się stanie w trzecim, czwartym i w ostatnim chapterze. Po prostu będę budować wieżę z goo kulek. Tutaj jakiejś specjalnie porywającej fabuły nie ma, więc nawet dla fabuły tego nie przejdę. No niestety. Jeśli komuś się bardzo podobała ta seria, to bardzo mi przykro, ale ja naprawdę już nie dam rady, ponieważ każdy kolejny odcinek będzie nudniejszy. I dla mnie, i dla was. Więc w tym momencie dziękuję wam bardzo za uwagę. Szczerze mówiąc, nie chcę oceniać tej gry, ponieważ ta gra moim zdaniem nie nadaje się do oceny. Nie tak, że nie zasługuje na ocenę, ponieważ na ocenę zasługuje, ale ja nie jestem jej w stanie ocenić w odpowiedni sposób, więc po prostu taka ogierka, taka, wiecie, jak wyciągacie telefon i sobie odpalacie coś, żeby sobie zagrać, nie? To jest gra na takiej zasadzie, więc to tyle z mojej strony. Dziękuję wam bardzo za uwagę i do usłyszenia w kolejnych seriach. Na razie!